Siemanko, my chcieliśmy was przeprosić o to, że film jest krótki, ale po prostu się spieszyliśmy. Zapraszam do oglądania. Dobra. Skończyłem. Która godzina? No już noc się zbliża. A, cześć.
Mam problem.
Cześć, co się stało?
Rose,
Co?
Rose zniknęła, nie wiem, gdzie jest.
Jak to zniknęło?
No po prostu no, byłyśmy na tym statku, płynęłyśmy. Zacumowałam na chwilę wyszłam ze statku. Na chwilę wyszłam ze statku i jak wróciłam, to już jej nie było. Nie wiadomo, gdzie jest.
Aha.
No problem.
A gdzie możemy jej szukać?
Nie wiem, gdzie może być, no w lesie może, nie wiem. No jeżeli nie było jej u ciebie, to nie wiem w sumie, nie wiem. Wszędzie. Dobra, gotowa na wszystko. Mam siekierę żelazną. Dobra, lecimy do lasu.
Czyli lecimy do lasu.
Do lasu.
Dobra.
Do lasu. Dobra, lecimy.
Dobra.
Lecimy. Idziemy szukać do lasu.
Ej, dobra, chodź ze mną po jakieś... Albo dobra, nieważne.
Dobra.
Ale ciemno to jest.
No. Assassin's Creed.
<laughs>
XD.
Grałem ostatnio.
Aha, <laughs> ja nie. Ja w sumie to ja nie grałam, ja sobie po prostu skaczę po drzewach.
Gdzie? A, tutaj jesteś, dobra.
O, czekaj. Co to?
A co to jest?
Nie wiem. Jakiś murek? Jeden.
Co jeden?
Okej, czekaj. Książka się nazywa Jeden.
Ej, pamiętasz? Mieliśmy książkę 2 i 3.
Właśnie! Kontynuacja. Miksturę wrzuć do fontanny.
Jaką miksturę?
Chyba tą, którą robiliśmy.
Ale to nie ma sensu, bo przecież w trzeciej było, że zrób miksturę, a dlaczego w pierwszej ma być, że mamy wrzucić?
Nie. Trzeciej było ten. Trzeciej było, że kluczem jest ten.
Nie, nic nie ma. Chodź, dobra, chodź.
Nie, może cytry? Nie wiem, ludzie są głupi czasami. Wszystko się dzieje na tym świecie, naprawdę. Ludzie są głupi, dlatego mamy na przykład globalne ocieplenie.
Poczekaj. Mam trójkę w łapie. Kluczem jest ametyst. A nie, ej, receptura! To receptura mogła być przed jedynką.
Właśnie. A my po prostu ją później znaleźliśmy jedynkę i recepturę wcześniej, to może dlatego.
Ej, bo ja mam dwie mikstury.
A to chyba chodzi o tą, którą robiliśmy.
Bo mam...
Bo
Ale jedną też znalazłem w takim jednym miejscu. Znalazłem to, co my zrobiliśmy. Mdła mikstura miotana i mikstura zatrucia.
ale ta zatrucia też jest miotana?
Nie, ta jest do normalna.
Czekaj, ja idę jeszcze, może coś tam znajdę jeszcze w tym lesie. Nie wiem, idę tam jeszcze poszukać. Gdzie? Idę jeszcze coś tam poszukać.
Czekaj, to ja coś pokombinuję tutaj.
Dobra.
No co, chyba tylko... No, chyba wystarczy, że wrzucę.
Wait.
No nic się nie stało. Rose?
To jest?
Gdzie jesteś?
Jakie Rose? Nie jestem Rose. Emily, Boże, Rose.
A, Emily, no ta. Serio już... Patrz.
O!
Wrzuciłem to tu i się otworzyło.
Dlaczego? Książka. Rose.
Następna?
Rose.
Pokaż.
Rose. Kropki.
Pokaż. Ja będę czytał. Spóźniliście się.
Nie. Nie. Nie, to jest niemożliwe. Nie, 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 nie. Ja w to nie wierzę, ja w to nie wierzę. Nie, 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 nie. Gdzie jest Rose? Gdzie jest Rose? Gdzie jest Rose?
Chodź ze mną, mam pomysł.
Co?
Są trzy miejsca, gdzie to może być. Chodź, sprawdzimy pierwsze.
Ale co? Co, że ona może, gdzie ona może być?
Tak. To są moje jedyne pomysły, gdzie to może być.
Myślisz, że tu?
Patrz. My to zostawiliśmy otwarte właśnie.
O kurde. No, nie, tu się nic nie zmieniło. To jest czaszka.
Poza krwią. A ta krew tu była?
Była tu też czaszka, ale ją zebraliśmy.
O.
Gdzie ty ją zabrałeś?
Skrzynia zablokowana.
Klucza nie ma. To mamy problem. Może ona jakąś wskazówkę zostawiła w tej skrzynce i klucza nie odłożyła.
Albo po prostu ktoś go zabrał.
Albo ktoś go zabrał. Kurde no, nie umiem chodzić. Kurde no. Gdzie jeszcze myślisz, że może być?
Pamiętasz, gdzie zbroję znaleźliśmy?
Pamiętam, no.
Właśnie.
Albo może być jeszcze tam, gdzie musieliśmy wrzucić ametyst. Tylko co my otworzyliśmy. Chodzimy. Nie tam.
No nic nie ma.
Nie, tu nic się nie zmieniło.
A świątynia?
W sensie tam, gdzie ten? Gdzie ametyst rzucaliśmy? Gdzie, bo ja, czekaj, gdzie jest świątynia?
Mogli gdzieś się zamknąć, nie?
No. Co
Na policji jest. Może być.
może być, ale kurczę, czy to jest ten logiczne? Porywamy dziewczynę i gdzie ją chowamy? W policji? No chyba nie.
Nie u góry, na dół.
Nie. A, nie byłam tu. Rose tu była. Rose wszędzie była. No. Pod łóżkiem może. Nie, pod łóżkiem nie.
Nie ma.
Dobra, chodźmy. Czekaj, tam obok statku jest ten taki domek, w którym coś tam jest z tego.
Dobra, ale chodźmy sprawdzić świątynię. Ostatni to jest mój pomysł tak naprawdę.
A moje to jeszcze jest tamto miejsce.
Dobra.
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 No.
Tam to nie działa, zapomniałeś?
Zapomniałem właśnie. Nie, tutaj właśnie zamykasz to jakby dziwną moc.
Dobra. Teraz kozi śmierć.
Nie, nie, lepiej nie.
Co?
A co jak to może się zawalić przez to? Lepiej to zostawmy.
Dobra, chodź stąd.
O to <laughs> przestań! Ty masz ciernie na tym. No przestań, ty masz ciernie. Daj coś do żarcia.
Nie mam niestety. Mam to.
Kurde, idę do biedry.
Mam to.
Nie będę pić zatrucia.
Chodź.
Dobra, chodź, idziemy. Dobra. Dobra, to chodźmy jeszcze do tego domku. Gdzie są te flagi, czy co to tam jest?
Jakie flagi?
No tam, gdzie jest to, że w budowie cały czas, a tam coś.
A. Tam miało powstać te tory. Z innymi miastami miało się to łączyć.
No a tam są jakieś jakiegoś zakonu czy coś.
A, właśnie tam znalazłem te turo.
No właśnie, nie wiem, może coś tam jeszcze jest.
Dobra.
Dobra, dobra.
Książka. Ej, bez kitu jest książka.
Dobra. Rose jest w bun.
Bun?
Dobra.
Oddaj.
Bunkrze.
Daj.
O, masz.
Skąd masz dwie książki?
No jedynkę miałam.
A, dobra. Nie, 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 poczekaj, czekaj, czekaj. A skąd?
Bun. Co tu jeszcze jest?
Dobra. Na trzy. Czekaj. Chodź.
Co mi?
Mam pomysł. Chodź, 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 chodź.
Co jeżeli ją wrzucili do tej lawy tam?
Czekaj. Na 3, 2, 1 tam wchodzimy. Czekaj. 3, 2, 1.